Pan, za nim pies.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj pewnie jak na całej Warmii zasypało u nas siedlisko. Bardzo lubię ten stan, bo to jest taki stan, jak zasypie, że nie wyjedziesz do pracy i masz prawdziwe wytłumaczenie. Nie musisz nic oszukiwać, po prostu cię zasypało. I no, tak zasypało. Jest przepięknie, do tego cudowne słoneczko i jakieś minus pięć stopni, więc lepiej nie trzeba. Dzieciaczki już używają. O, tam daleko na górce. Zaraz pokażę. A tymczasem jak to wygląda u nas. Ten krajobraz. Śniegu mamy, no stopy nie widać. Jest przepięknie. O, kocham, kocham ten, ten widok, tą ciszę. Coś pięknego.
Teraz to odebrać podobno.
Ja okulary założyłem, bo jest mocno pod słoneczko. Jeszcze troszkę idę podziwiać krajobrazy. O. Mm. Pięknie. I ta cisza zakłócana krzykiem dzieci. Coś wspaniałego.
Jedzie pan, za nim pies.
Bo?
Traktor odpalony. Proces robienia iglo. W tamtym roku ręcznie, w tym mechanicznie. Zbieramy śnieg na kupę. Maszyna stoi. Teraz prace ręczne. Jest już górka usypana. I jedziemy. Tu powstaje wejście.
Witam serdecznie. Dziś Wam pokażę iglo moje, które zbudowałam, bo mi się nudziło.
Sama.
Śniegu mamy pełno, tak.
Bez pomocy tura i traktora.
E, nie no, traktora i tura.
<laughs>
No i tak to wygląda.
Oprowadzisz?
Tak, w przyszłym roku było bardzo malutkie, a w tym roku już nam się udało zrobić ogromne.
Tam można zamieszkać?
Przeogromne.
Wejdziesz tam, będą ci nogi wystawiać? Pokaż, skakuj.
Nie będą. O, nie mogę tam siedzieć. Jak tu wejść?
A, poka. Wow.
Jestem, ale mnie nie widać.
Jakby tam kominek wsadził, nie? Ale było.
Jak leżę?
Przygotowałem właśnie tor pod tor narciarski tym razem, nie saneczkarski, bo Kacpero będzie się ciągał za papajem na nartach.
Tor saneczkowy.
A przy okazji jeszcze zrobiłem trochę ścieżek na, na terenie wokół domu. Te opony to po prostu jest magiczna sprawa. To spadek po poprzednich właścicielach jeszcze. Ale za nic bym to nie zastąpił niczym. Żadna łopata tu tak nie będzie działać. O. O. Tu. Tu objechałem elegancko. To widać, ile tego śniegu tutaj napadało teraz. No, do połowy łydy. O, tu mam do drewutni. Tam do stodoły. Także idę z dziewczynami teraz lepić iglo. No a później ciepła herbatka. Napalę w kominku. Jakaś planszuwa pewnie wiedzie.
Idę zobaczyć, jak jest taki, jak tam to.
Dobra.
Muszę się wygrzebać. I patrz, jakie to iglo jest ogromne w środku.
A weź tam skacz, zobaczymy, jakie to wielkie jest.
Czekaj, bo muszę wyjąć śnieg.
Okej. Jedno jest tam, a drugie tam. Każdy ma swoje.
To nasza kość.
A tu już Kacpero odpala narty.
Jest jedno kółko.
Martyna idzie, a ja odpalam maszynę i a będziemy jechać jak na wyciągu.
Czekaj, tata! Jak tam wrażenia? Super, ale lina mi trochę pod narty poleciała.
Kacpi, ręce wyprostowane.
Cykam się, nie jest tak źle. Ale jednak się cykam. Pięknie. Jedziemy teraz w traktorku już. Trochę trzęsie, ale nie mam wyboru. Tu nasz główny bohater jedzie dzielnie. Nawet nie po torze. Ciekawe, jak sobie poradzi z tym zakrętem. Pięknie, nic się nie dzieje. Już?
Tutaj mam pięknie. No dobra, ja już wiem, że się przewrócę, to usiadłam tak na dupkę.
Aha. A gdzie my teraz jedziemy?
E, jedziemy za traktorem na nartach.
Oh, ale
Wiedziała, że spadnie bardzo dużo śniegu, więc...
za traktorem na nartach tego chyba też jeszcze nigdzie nie grali.
Nie.
Mi się zdaje.
Nie grali.
Za Ursusem na nartach. Mhm. O. A tu jest i maszyna. Mhm. O. Piękna. Czekajcie.
Boję się!
Tak, naj, najpierw na kolanka.
Przodem?
Przodem. Albo tyłem, jak chcecie.
Ja nie chciałam rękawicy.
Na kolanka. I. Raz, dwa, trzy.
Nie mogę na plecy.
Nakładź.
Na plecy, Kacper, jeszcze. <laughs> Dawaj plecki jeszcze. Szybko! Szybko!
Raz, dwa, trzy!
Chciałem to pokazać, bo jeszcze parę minut temu braliśmy morsowanko z tymi, o, tu, z kim? Z tymi towarzyszami.
A.
A zobaczcie, jaka jest temperature. Widać tam dobrze? piętnaście i pół stopnia.
Na minusie.
Mieliś, mieliśmy dzisiaj morsowanko na, na sucho, co prawda, ale piętnaście i pół stopnia.
Na sucho.
Brawo dla was, brawo dla was.